Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dziś nie będziemy analizować samych faktów śledztwa, dowodów czy poszlak. Tym razem przyjrzymy się czemuś, co dzieje się zawsze w takich sprawach, reakcjom społeczeństwa. Bo sprawa Beaty Klimek to nie tylko tajemnica samego zniknięcia, to także tysiące komentarzy, dziesiątki dyskusji w internecie i setki opinii, które podzieliły ludzi na dwa obozy. Z jednej strony mamy tych, którzy bronią Jana, męża Beaty, podkreślają, że nie ma dowodów, że śledztwo to nie wyrok, że w Polsce obowiązuje domniemanie niewinności. Z drugiej strony są ci, którzy od początku widzą w nim głównego winnego, wskazują na konflikt rozwodowy, zasądzone cztery tysiące złotych miesięcznego zabezpieczenia dla Beaty, wcześniejsze oskarżenia o przemoc i jego zachowanie po zaginięciu. I tak powstał mur, podział, który trwa do dziś. W tym odcinku przyjrzymy się, jak ten mur się zbudował, dlaczego ludzie tak łatwo dzielą się na obozy i jakie konsekwencje ma to dla samych zainteresowanych oraz całego śledztwa. Kiedy Beata zniknęła, informacje o sprawie szybko trafiły do mediów, a w dzisiejszych czasach oznacza to jedno. Internet natychmiast zaczął żyć własnym życiem. Artykuły, wpisy na forach, komentarze pod materiałami wideo, wszędzie pojawiały się te same pytania. Co się stało? Kto jest winny? Czy to możliwe, że Beata odeszła sama i czy ktoś musiał w tym pomóc? I wtedy właśnie narodził się podział. Pierwsza grupa to ci, którzy od początku bronili Jana, argumentowali, że nie ma dowodów na jego winę. Fakt, że ktoś jest osobą bliską zaginionej, nie czyni go sprawcą. Badanie wariografem, choć nie rozstrzygające, pokazało, że Jan nie ma nic do ukrycia, skoro się na nie zgodził. A w Polsce obowiązuje zasada domniemania niewinności. Nikt nie jest winny, dopóki sąd nie wyda wyroku. Dla obrońców Jana wszelkie medialne spekulacje były niczym innym jak linczem społecznym. Wskazywali, że śledztwo prowadzone jest z artykułu o nieumyślne spowodowanie śmierci, a to wcale nie oznacza, że Jan musiał mieć z tym cokolwiek wspólnego.
Druga grupa była przeciwnego zdania. Dla nich obraz sytuacji był jasny. Beata złożyła pozew rozwodowy z winy Jana. Sąd zasądził wysokie zabezpieczenie finansowe, cztery tysiące złotych miesięcznie. A do tego doszły jego wypowiedzi w mediach, które wielu osobom wydawały się nielogiczne i chłodne. Obrażał w nich bardzo zaginioną Beatę. Ci, którzy oskarżali Jana, powtarzali w takich sprawach zawsze winny jest najbliższy. Statystyki nie kłamią. To klasyczna historia konfliktu małżeńskiego, która kończy się tragedią. I tu mamy efekt domina. Jeszcze zanim prokuratura miała okazję zebrać pełny materiał dowodowy, społeczeństwo już wydało wyrok, a raczej dwa wyroki. Jedni uznali Jana za niewinnego, inni za winnego. Dwie wersje rzeczywistości, dwie grupy, które do dziś spierają się o to, kto ma rację. Kiedy w mediach pojawia się historia pełna tajemnic i niejasności, tak jak zaginięcie Beaty Klimek, ludzie odruchowo próbują znaleźć odpowiedź. To naturalny mechanizm. Nasz mózg nie znosi pustki informacyjnej. Brak odpowiedzi wywołuje dyskomfort i lęk. A skoro brakuje faktów, wypełniamy tę pustkę własnymi teoriami, przekonaniami, a czasem zwykłymi emocjami. Jedni więc mówią, skoro nie ma dowodów, nie można oskarżać. Inni odpowiadają, konflikt, rozwód, pieniądze, to oczywiste, że winny jest najbliższy. I tak powstają dwa obozy. Co więcej, im dłużej trwa śledztwo i im mniej pojawia się nowych faktów, tym mocniej każdy z obozów utwierdza się we własnej racji. Efekt Barnuma. Dlaczego każdy widzi coś innego? Tutaj warto zatrzymać się przy zjawisku znanym jako efekt Barnuma. To mechanizm psychologiczny, który polega na tym, że ludzie dopasowują ogólne, nieprecyzyjne informacje do siebie lub do sytuacji, w które wierzą. Najczęściej mówi się o nim w kontekście horoskopów i wróżb, gdzie bardzo ogólne stwierdzenia wydają się zaskakująco trafne, ale efekt Barnuma działa także w kryminalnych historiach. Przykład w sprawie Beaty Klimek. Ktoś słyszy zdanie, najczęściej za tragediami stoją osoby najbliższe. Natychmiast jego myśli biegną do Jana. To ogólne stwierdzenie nagle staje się dla tej osoby dowodem. Ktoś inny czyta, brak ciała utrudnia śledztwo i nie pozwala na wydanie wyroku. Dla niego to jasny sygnał. Nie można nikogo oskarżać. To także ogólne stwierdzenie, które staje się potwierdzeniem niewinności Jana. Ten sam fakt, dwie interpretacje. Wszystko zależy od tego, z jakim nastawieniem patrzymy na sprawę.
Efekt Barnuma ma jeszcze jedną cechę. Działa jak samospełniająca się przepowiednia. Jeśli ktoś raz uzna, że Jan musi być winny, to każdy kolejny fakt, nowy, nawet neutralny, będzie interpretował jako potwierdzenie swojej tezy. Jeśli ktoś uwierzy, że Jan jest ofiarą nagonki, to każde oskarżenie będzie dla niego tylko dowodem na to, że świat sprzysiągł przeciwko niewinnemu człowiekowi. W praktyce oznacza to, że obozy nie tylko się tworzą, ale też czasem coraz bardziej radykalizują. Zamiast słuchać argumentów drugiej strony, każdy szuka potwierdzenia własnej racji. Drugim bardzo silnym mechanizmem jest potrzeba znalezienia winnego. Człowiek nie znosi chaosu i niewiadomych. Gdy ktoś znika bez śladu, naturalnie chcemy wskazać palcem sprawcę, bo to daje poczucie kontroli, złudne przekonanie, że świat jednak rządzi się jakimiś zasadami. Dlatego tak często w podobnych sprawach, jeszcze zanim prokuratura cokolwiek udowodni, społeczeństwo już ma swoją wersję. To daje ludziom złudne poczucie bezpieczeństwa. Jeśli to zrobił on, to znaczy, że ja i moi bliscy jesteśmy bezpieczni, bo to nie był przypadek, tylko ich prywatny dramat. Nie da się ukryć, że dziś internet to drugi sąd. Pod artykułami pojawiają się setki komentarzy, które w praktyce tworzą narrację równoległą do tej śledczej. Na forach i grupach dyskusyjnych ludzie analizują każdy szczegół od zeznań po zdjęcie zrobione podczas poszukiwań. Na YouTube czy Facebooku powstają materiały, w których widzowie natychmiast wybierają swoją stronę, a algorytm podsuwa im kolejne treści wzmacniające ich przekonania. To sprawia, że społeczeństwo polaryzuje się jeszcze szybciej, bo zamiast różnorodnych opinii każdy dostaje bańkę informacyjną, w której słyszy tylko to, co sam chce usłyszeć. Efekt Barnuma i mechanizm podziału obozów widzieliśmy już wcześniej. Sprawa Madeleine McCann. Część ludzi do dziś uważa, że winni są rodzice. Inni bezwarunkowo ich bronią. Następny przykład. Anna Garska. Dopiero wyrok sądu uspokoił część opinii publicznej, ale wcześniej spory były ogromne. Chris Watts. Początkowo widziano w nim zrozpaczonego ojca, dopiero dowody zmieniły percepcję. W każdej z tych historii działały te same mechanizmy. Ogólne stwierdzenia dopasowane do własnych przekonań i potrzeba wskazania winnego.
Efekt Barnuma uświadamia nam, że nie jesteśmy obiektywni, nie patrzymy na fakty takimi, jakie są, tylko interpretujemy je przez pryzmat tego, w co chcemy wierzyć. A im bardziej emocjonująca sprawa, tym silniej działają te mechanizmy. Dlatego w sprawie Beaty Klimek społeczeństwo podzieliło się tak gwałtownie, bo każdy znalazł w tej historii coś, co pasowało do jego przekonań. Każdy z nas wie, jak łatwo w internecie rzuca się oskarżenia. Wystarczy jedno zdanie, jeden komentarz, jedno udostępnienie i reputacja człowieka może legnąć w gruzach. W sprawie Beaty Klimek widzimy to bardzo wyraźnie. Jeszcze zanim prokuratura zebrała wszystkie dowody, zanim ktokolwiek usłyszał zarzuty, społeczeństwo już wydało wyroki. Jedni mówili, Jan to ofiara pomówień. Inni, to on jest winny. W efekcie, zamiast wspierać poszukiwania prawdy, zamiast stać po stronie rodziny i ofiary, część osób zaczęła prowadzić swój własny sąd kapturowy. I to właśnie w tym miejscu pojawia się pytanie. Ile krzywdy mogą wyrządzić pochopne osądy? Najpierw pomyślmy o rodzinie. Jeśli ktoś w sieci oskarża Jana, a nie ma dowodów, to uderza nie tylko w niego, ale też w jego rodziców, dzieci i dalszych krewnych. Każdy z nich musi żyć ze stygmatem to rodzina mordercy. Z kolei, gdy ktoś bezrefleksyjnie broni Jana i jednocześnie obarcza winą rodzinę Beaty, rani jej bliskich, siostrę, córkę, przyjaciół, również dzieci. Oni z kolei muszą słuchać: wymyślacie, bo chcecie zniszczyć Jana. W efekcie zamiast jedności i wsparcia w obliczu tragedii mamy jeszcze głębsze podziały i cierpienia. A gdzie w tym wszystkim Beata? Internet potrafi być cudownym narzędziem do nagłaśniania sprawy. Dzięki niemu tysiące ludzi dowiadują się o zaginięciach, dzielą się informacjami, wspierają rodziny, a internet to także przestrzeń, w której łatwo rzuca się oskarżenia. Anonimowość sprawia, że ludzie piszą rzeczy, których nigdy nie odważyliby się powiedzieć twarzą w twarz. Winny, morderca, to przez niego. To słowa, które w komentarzach pojawiają się błyskawicznie, a raz wypowiedziane zostają już na zawsze w przestrzeni publicznej. Dla osób, których dotyczą, to ogromne brzemię, bo nawet jeśli nigdy nie padnie wyrok skazujący, to w oczach części społeczeństwa zawsze pozostaną podejrzani.
Madeleine McCann. Najbardziej znanym przykładem są rodzice małej dziewczynki. Zniknęła w Portugalii w dwa tysiące siódmym roku i choć nigdy nie znaleziono dowodów na winę rodziców, tysiące ludzi w internecie oskarżyło ich o udział w zaginięciu. Do dziś, mimo że śledztwo wskazuje na inne tropy, w sieci wciąż krążą komentarze. To oni. To piętno, które noszą i będą nosić już do końca życia. Sprawa Anny Garskiej. W Polsce podobny mechanizm widzieliśmy w sprawie Anny Garskiej. Zanim zapadł wyrok, zanim udowodniono winę partnera, w sieci trwały nieustanne dyskusje. Rodzina Anny musiała zmagać się nie tylko z cierpieniem po jej zniknięciu, ale też z ciągłym czytaniem, że to pewnie wymyślają albo że chcą zniszczyć życie niewinnemu człowiekowi. Sprawa Tomasza Komendy. Najbardziej dramatycznym przykładem w Polsce jest jednak historia Tomasza Komendy. Niesłusznie skazany za zbrodnię, której nie popełnił, spędził w więzieniu osiemnaście lat. Społeczeństwo już dawno wydało na niego wyrok, media przedstawiały go jako sprawcę, a on niewinny musiał żyć z tym piętnem. Dopiero po latach udało się go oczyścić z zarzutów. Ale czy można oddać mu stracone lata? Czy można naprawić krzywdy wyrządzone przez pochopne sądy? Już tego nie naprawimy, Tomasz nie żyje. Ale czy nie warto się w tym momencie zastanowić, co robimy? Psychologia sądu publicznego. Psychologowie mówią wprost, społeczeństwo lubi bawić się w detektywów i sędziów. Dlaczego? Bo daje to poczucie władzy, wiem lepiej niż śledczy, bo daje to poczucie kontroli. Znalazłem winnego, świat jest prostszy, bo emocje biorą górę. Zamiast zimnej analizy kierujemy się intuicją i przekonaniami, ale ta zabawa w sąd ma realne konsekwencje. Dla rodzin to trauma, która często boli bardziej niż sama tragedia, bo jedno jest przeżywać stratę, a drugie być obrzucanym oskarżeniami, że to twoja wina. Sprawa Beaty Klimek pokazuje, że każdy komentarz, każde słowo w internecie może być jak nóż. Dla jednych Jan zawsze pozostanie winny, bez względu na dowody, dla innych zawsze będzie ofiarą nagonki, również bez względu na fakty. A w tym wszystkim zapomina się, że najważniejsza jest Beata, kobieta, która zniknęła i której los wciąż pozostaje tajemnicą. Od dnia zaginięcia Beaty Klimek minęło już ponad jedenaście miesięcy.
To wystarczająco długo, by każdy miał zdanie, by w internecie pojawiały się tysiące komentarzy i by powstał wyraźny podział społeczny. Ale jednocześnie to wciąż bardzo krótki czas, jeśli spojrzymy na to z perspektywy śledztw kryminalnych. Rodzina i bliscy nadal żyją w ogromnej niepewności. Śledczy wciąż prowadzą dochodzenie, choć, co niezwykle istotne, do tej pory nie przedstawiono nikomu zarzutów. Brak przełomu sprawia jednak, że opinia publiczna zaczyna coraz bardziej żyć własnym życiem. Każdy nowy materiał o Beacie Klimek, czy to artykuł w mediach, czy film na YouTube, natychmiast wywołuje lawinę komentarzy i niemal od razu tworzą się dwa obozy. Obrońcy Jana powtarzają, że brak ciała i brak zarzutów to dowód na to, że jest niewinny. Uważają, że jest ofiarą medialnej nagonki. Oskarżający Jana wskazują na konflikt małżeński, sprawy sądowe, zabezpieczenie finansowe dla Beaty i te zarzuty wcześniejsze o przemoc, które krążą w internecie. Dla nich wszystko układa się w logiczną całość. Widać, że te komentarze są pisane z ogromnym ładunkiem emocji. Często to nie są suche analizy, ale pełne gniewu, frustracji, współczucia czy nienawiści wpisy, w których ludzie wyrażają bardzo skrajne opinie. Tradycyjnie media informowały o sprawie intensywnie tuż po zaginięciu. Z czasem, gdy brakowało nowych faktów, częstotliwość publikacji spadła, ale w internecie, szczególnie na YouTube i w podcastach True Crime, temat wciąż żyje. Twórcy analizują każdy szczegół, zestawiają fakty i hipotezy. Odcinki o Beacie Klimek przyciągają ogromną widownię, bo sprawa jest wciąż świeża i nierozwiązana. Widzowie i słuchacze aktywnie komentują, wzmacniając podział. Jedni bronią Jana, inni go oskarżają. Algorytmy mediów społecznościowych robią swoje. Kto raz kliknie materiał sugerujący winę Jana, dostanie kolejne w tym samym tonie. Kto obejrzy film broniący Jana, zostanie również dokarmiony treściami w tej narracji. To sprawia, że obozy nie tylko istnieją, ale z każdym miesiącem stają się coraz bardziej zamknięte we własnych bańkach. Brak przełomu po niemal roku budzi frustrację. Dla obrońców Jana to argument. Gdyby był winny, już dawno usłyszałby zarzuty. Dla oskarżających to dowód na nieskuteczność śledztwa. Wszyscy wiedzą, co się stało, tylko prokuratura nie potrafi zebrać dowodów. W praktyce każda strona interpretuje upływ czasu na swoją korzyść, a to tylko pogłębia podział. Dziś, po jedenastu miesiącach, widać wyraźnie, że te dwa obozy nie tylko nie zbliżyły się do siebie, ale wręcz się utwardziły. Obrońcy są jeszcze bardziej przekonani o niewinności Jana, oskarżający są jeszcze bardziej pewni jego winy.
Każda nowa informacja, czy to o wariografie, czy o wykopach na posesji, staje się tylko kolejną cegiełką w murze przekonań, a nie okazją do dialogu. Ten podział przypomina inne głośne sprawy, w których brak szybkiego rozstrzygnięcia powodował, że ludzie sami tworzyli własne prawdy. W sprawie Iwony Wieczorek od lat ścierają się teorie o winie znajomych i o działaniu osób obcych. W przypadku Madeleine McCann część ludzi uważa, że winni są rodzice, mimo że dowody temu przeczą. W sprawie Anny Garskiej dopiero wyrok sądu przerwał spekulacje, ale zanim to nastąpiło, internet był pełen tych ostrych oskarżeń. Dziś, niemal rok po zaginięciu Beaty Klimek, można powiedzieć jedno. To nie jest już tylko sprawa rodzinna i śledcza, to także sprawa społeczna. Podział na obrońców i oskarżających stał się elementem tej historii i dopóki nie pojawią się nowe dowody albo jednoznaczne rozstrzygnięcie, ten podział będzie trwał. Dziś przyjrzeliśmy się nie dowodom, lecz temu, co dzieje się pomiędzy ludźmi w komentarzach, grupach dyskusyjnych, podcastach, w rozmowach przy kuchennych stołach. Sprawa Beaty Klimek to nie tylko tajemnica zaginięcia, to również lustro społeczeństwa, w którym widać nasze emocje, potrzeby i mechanizmy psychologiczne. Widzieliśmy, jak zaledwie jedenaście miesięcy od zaginięcia wytworzyły się dwa twarde obozy: obrońców Jana i tych, którzy uważają go za winnego. Efekt Barnuma i potęga interpretacji. Każde ogólne stwierdzenie, najczęściej winny jest najbliższy albo brak dowodów to brak winy, staje się w rękach różnych osób zupełnie innym dowodem. To pokazuje, jak bardzo nasze przekonania filtrują fakty. Sieć pomaga nagłaśniać poszukiwania i utrzymywać pamięć o Beacie, ale równocześnie działa jako przyspieszacz podziałów. Bańki informacyjne i algorytmy podsycają emocje, utrudniając spokojną, rzeczową dyskusję. Pochopne osądy równe są realnym cierpieniom. Każde nieprzemyślane słowo to ciężar dla rodzin, zarówno Jana, jak i Beaty. Dla nich każdy komentarz w sieci może być jak kolejne ukłucie bólu. Czy w takich sprawach da się w ogóle zachować obiektywizm? Jak myślicie? Czy klikając lubię to pod komentarzem oskarżającym nie przykładamy ręki do internetowego linczu? Po czyjej stronie wy się znajdujecie? Czy może staracie się pozostać pośrodku, czekając na fakty? Zachęcam, byście podzielili się opinią w komentarzach. To miejsce do wymiany myśli. Pamiętajmy jednak o szacunku dla wszystkich osób dotkniętych tą sprawą. W następnym podcaście wejdziemy jeszcze głębiej w psychologię, przyjrzymy się roli mediów i algorytmów w podsycaniu społecznych konfliktów. Zastanowimy się też, czy można ograniczyć falę internetowych osądów, zanim wyrządzą nieodwracalną krzywdę.
To był odcinek o podziale społecznym wokół zaginięcia Beaty Klimek, o tym, jak emocje, efekt Barnuma i siła internetu wpływają na nasze myślenie. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ta analiza była dla Was cenna, zostawcie komentarz. Wasze opinie naprawdę budują tę społeczność. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Udostępnijcie ten podcast, jeśli uważacie, że warto rozmawiać o odpowiedzialności za słowa w sieci. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!